Zapraszam serdecznie do mojego salonu, który otworzyłam tutaj na pięknym osiedlu Piaski na ulicy Niewieścińskiej 35. Bardzo się cieszę. Pozdrawiam i zapraszam.
Salon fryzjerski Lucyna, ulica Niewieścińska 35. Serdecznie zapraszamy.
Zwróćcie uwagę, jaką ja miałem fryzurę, jak usiadłem u pani Lucyny Ciechanowskiej na fotelu. Od chyba 2 miesięcy nie byłem u fryzjera, także nadarzyła się super okazja, żeby przetestować, jak tutaj pani Lucyna sobie z tym moją czupryną poradzi. No i już za chwileczkę zobaczycie efekt końcowy. Tak wyglądam po strzyżeniu w salonie Lucyna. Wszystkich chętnych, nie tylko strzyżenie męskie, ale też damskie, farbowanie. Wszystkich zapraszamy serdecznie i polecamy. Trzymajcie się, do następnego filmiku. Hejo!